Łapki, łapki, łapki! Ej, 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 ej! Yo, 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 yo! Ogólnie to Bober na Betclicu nie poszło kolego, a na jego wejściu nie będzie niczego! Ej, i bijam, zgarniam propsy, bo twoim ghostwriterem chyba major Suchodolski. Yo, i bijam chuj z nim na scenie, z Białegostoku rozjebałby cię nawet G M L. Yo, i bijam, cisnę ujmę, wpadam to wysadzam ci tu niezłą atomówkę, ale skoro się tak przybliżasz punchline'owo, chuj z nimi klęknij po mojojojo. Yo, i bijam w sumie, wierzysz w bajki? Ja na scenie robię brawurę. Jak powstał ten ćpun, stary nie wyszedł na czas i w matce zrobił pół! Yo, i bijam sobie bragi, on na free jest od ciebie bardziej wygadany, ale wpadam! Jebać tego fiuta, bo nigdy na walkach nie zostawiał serducha! Jaki bitwer, ziomku!
Pięć.
On pierwszy, ja drugi, na scenie jest na odwrót!
Przejście!
Yo, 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 yo! Twój stary szef twojej matce był i pamiętał i to wszystkie jego osiągnięcia! Ej! Wpadam rapsy, ja jestem pionkiem, nie tykaj mnie, bo cię zmiotę z planszy! Yo! I wbijam sobie w bita! Ty chcesz ze mną grać walko Chińczyka! Nie zagram z tobą draniu, bo ostatnie dwadzieścia twoich traków jest o jaraniu! Yo! Wpadam na salony, ale się zjarał i jeszcze wypalony. Ej! Yo, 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 yo! A twoja kariera? Jesteś na liścia, wyjebany z gastronoma, a potem w cieniu Filipka! Mogę sobie rzucać punchliny, wolę to niż do Filipka mówić szefie kawki. Ej, i bijam sobie obczaj, jak to przegrasz, to wojnę z nim będziesz mieć o kontrakt. Yo, pierdolony cepie, to jest, było sobie potrenować z szefem. Ej, pozdro Milu, jadę tu na rapach i co tam Patryczku, no było nie wracać.
Przejście! Wow.
Gdzie powiem sobie Mendo, w kiblu w maku, a tam gdzie mi opierdalałeś berło. Yo, wbijam mam kminę, Simsy, w końcu gdzieś założysz rodzinę. Yo, i wbijam na membrany, a takich nigdy nie było, bo nikt inny nie jest tak zjebany. Yo, powiem w bitwach, Simsów masz to, że jeszcze często walisz kryształ. Yo, dobra, wpadam na mikrofonach. Jaka branża, taki jaś fasola. Ej, i wbijam sobie, jesteś markotny. Możesz mi naskoczyć jak Filip z Konopi. Ej, mordo, wbijam sobie łaku. Pasowałbyś idealnie do serialu. Ale wiesz co powiem sobie na scenach? Jak odpadniesz zaraz, to będą tam mieli dublera. Ty jesteś pomidorem na majku, a ja na scenie to jest koncentrat punchline'u. Yo, i wbijam, daję weter, dlatego właśnie zostaję z ciebie przecier, ale wbijam. Mam kminki, wpierdalam cię częściej niż Wini Papryka Szczeciński. Yo!
Pięć.
Bijam szczylu, walisz tyle wężów, że jesteś logiem Slytherinu. Ale jak wpadam, ziomal poszedł z panną z różdżką i ją rozczarował.
Je! Przejście!
Ej, co jest łaczku?
Przejście!
Wpadam i lecę tu na majku. Założył tiarę przydziału na majku. Mm, możesz wypierdalać z Hogwartu. O, znacie ten beat? Co to jest za wariat? Jego wejście to nie jest punchline'u wylejkarnia! Yo, wbijam w mikrofonach! Jaki ojciec ma floja? Mordo, jakie klapki? Powiem homie, nie dałem ci skarpetki, z Gredek spierdalaj, nie jesteś wolny! Yo, downie, przez twoją różdżkę to panna już nie wierzy w magię! Pierdolony zjebie, Kubica, ja w każdej formule jestem numerem jeden! Jadę ziombel, a ty z Kubicą byś przegrał na rękę i w boksie! Ej, i bijam sobie teraz, cisnę raczej!
Przejście!
Tak, byłem kozakiem! To jest różnica, powiem pętlę! Ja byłem kozakiem, on nie jest i nigdy nie będzie!
Przejście!
Ty też nas kiedyś uraczyłeś swoim numerem! trzysta wyświetleń to o trzysta więcej od ciebie! Yo, wbijam siema, ale mi pocisnęła ta ściera! Kurwa, nawija o moich kolegach! Też bym tak chciał, ale żadnego nie ma! Co jest z tobą, pizdo? Chciałeś robić destroy! Wczutkę, tryhard! Ja jestem wczuty? Nie, po prostu wy jesteście do dupy!
Je!
Chłopie w szmule! Ja od kurwa roku nawet nie trenuję!
Przejście!
Yo, wbijam w pętli! Od roku nie trenuję! Twoja panienka ci to potwierdzi!
Ostatnie wejście!
Ej! Ksywa, może połączmy siły! Ty jesteś bi, ja jestem prawdziwy! Ej! Łaku, po dwóch poprzednich walkach to ty już nie masz przyjaciół! Zobacz se na fejsie tuku, bo cię Bober wyjebał ze znajomych na Facebooku! Yo, i co jest z tobą w bicie? Ty opuszczasz dziś Katowice, jak bijam!
Je!
Chociaż twoje życie, stary Sosnowiec, to jest teren niezabudowany! Yo, i bijam, cisnę obczaj! Wpadam typie i cię jadę do końca! Ej, i bijam sobie obczaj, to jak jazda w nocy w mieście, pojechana sześćdziesiątka! O, nie wkręcam! A teraz kulisy jego poczęcia! Yo, i bijam stary, jak ty jesteś bardziej przepychany niż ustawy!
Pięć! Przejście!
Yo! Ty nie sil się na punchline'y, przeproś ich za dwie poprzednie walki! Ej, zajebiste były te cycki na wersie! Nie patrzcie się, ej ksywa, dać ci chusteczkę? Yo, i bijam na tych bitach! Darolew, lepsze pancze były w disie na pasikonika! On by się cieszył z tego ryja, Darolew miałby na kim poprawić bilans! Yo, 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 yo! Jakby było W B W, powiem to na majkach, co z tego i tak by mi go nikt nie zabrał!
Yo, i wbijam sobie, brat! Freestyle to nie jest cały świat! Jak był COVID, to pracowałem, chłopak! A ty co zdążyłeś zrobić? Założyć TikToka! Yo, i wbijam tu na bicie! Kto ma z nas smutne życie? Na pewno nie twoja dziewczyna! Powiem głupi czubie, bo tak między nami ona mi kibicuje!
Pięć.
Jadę kminę, ksywa, ksywę, ale chuj ci na imię!
Ostatnie.
Hey. Yo. Po pierwsze, Edzio, jesteś ćwokiem! Ej, chce ktoś się zarazić TikTokiem? Yo! Na membranach! I co kurwo? Dalej nie siada? Yo! I wbija moja panna ciulu, ty nie poruchasz, przecież ty czekasz do ślubu! Yo! Na słowach! Szkoda, że twój ksiądz parafii nie respektował! Ej! I wbijam na membrany! Mordo, mówisz, że mi brakuje pary? Jemu też brakuje pary na bitach! Nie dziwne jak nabyło u nas prawnika! Yo, na zwrocie! A smerfy sobie zostaw na potem! Ej, jak tu wpadam, kurwa darmo zjadzie! Zielony jesteś w punchach, możesz wywiesić białą flagę! Yo, i tak to właśnie robię, bo Koro wpada, siądzie se na tronie! Nie jest Filipek jak ty, powiem super! Przeszczep włosu, jeszcze przeszczep mózgu, będą z niego ludzie! Yo, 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 yo! Faktycznie to prawda, nie przyjęła się moja płyta? Nie dziwne, bo go wziąłem na fita! Ej! Weź to przekmiń, ale jak tu Koro wpada, to daje wersy! Kurwa, dalej daje taki cringe ten web! Edzio wyszedł z TikToka, ale TikTok z niego nie! Yo, i co jest, powiem ziomcom? Z Rybsona, że będziesz z jego siostrą, ej!
Pięć.
I wbijam ministrant, zamknij w pętlach, to prawa ręka biskupa i lewa księdza. Ej, faktycznie przepraszam, to jest taki fajder, o kurwa! Pamiętacie, jak rozpierdolił Czuksa? Ej, i wbijam na zajawie, bo wpadam, Betclic już mordo jest po sprawie. Nie mam wyświetleń, powiem sobie, wiesz, jakbym robił to, co ty wolałbym mieć jak najmniej. Ej, i tak to właśnie cisnę, wpadam sobie, robię to na bitwie. Ale wiecie co, też popełniam błędy. dwa piętnaście sztos, babici, jesteś najlepszy! Zgarniam propsy, dwa dwadzieścia trzy, pozdro, jesteś najgorszy! Ej, Marcinek i Marciniak, wpadam sobie, powiem na te kminki. Tak, jako sędziowie jesteście zajebiści. O siostrze Rybsona na membranach. Który rok cię to kurwo boli, że ci nie odpisała? Czy ja nawijam o Sandrze dla beki? Nie, bo przestałaby mi wysyłać nudesy. O, wysłała cipkę dziś rano. Wiesz co, na żywo wygląda tak samo.
Pięć.
Yo, powiem tutaj na słowach, Koro wpada i król może się tu teraz schować.
Sześć.
Mówił, że przyjechała tu jego narzeczona. Tak, siedzimy z nią w kato od wczoraj.
A gdzie hałas, powiem pod membrany? Na konferencji to byłeś, kurwo, już bardziej wygadany! Ej! Wbijam szczerze, kto ci pisał te wersy, kurwa? Jóźwiak z Bokselem! Super jest u twojej narzeczonej! Jego oświadczyny to była gadka chora!
Pięć.
Kochanie, wyjdziesz za mnie, nagrałem Dementora!
Jo. Jo.
Panna zerwała z tobą po mojej płycie, powiem ziomo! Mówi Filip, sorry, jednak wolę Koro! Ej, i bijam, mam tę kminę! Więcej razy niż mówiłeś, kocham cię, nawinąłeś o byłej! Chcesz walkę z Karasiem na bicie? Na chuj ci, Robert, jak przegrałeś z Patrykiem! Yo, i wbijam niszczę Twela, a takich typów to odpierdalam a kapela!
Jo, jo, jo.
Dobra, siostra Rybsona, powiem sobie z siebie, daj mu już dupy i niech w końcu się odjebie! Yo, i wbijam sobie na membranę, żeby było kwita, twoją już też wyruchałem!
Jo.
Dobra, ty jesteś taki prawilny na membranach! Dzień kobiet, o, dał pannie tulipana! Ej, i wbijam sobie teraz, cisnę ziomal! Dobra, nie mógł kończyć, dawaj o siostrze Rybsona!
O.
Ogólnie... Ogólnie byłeś dobry na scenie, ale w finale dałeś dupy jak Pudzian z Mamedem! Ej, i bijem na tych bitwach! Jesteś jak Pudzian! Szkoda, że Krystian!
Jo.
Ogólnie fajnie leciałeś do bitu, ale poszło słabiej i twój stary na mnie obstawił na Betclicu!